No, witam dzisiaj was w filmie, prezentuję wam całkowicie nowiutkiego Kasprzaka. No, może nie nowiutkiego, bo przez 20 tam ładnych parę lat przestał u mojej koleżanki na półce. No ale zresztą jak widzimy, oryginalna jeszcze folia. Tylko tu napisy nieco od środków czyszczących pozacierane, ale mniejsza z tym. Zobaczmy, jak to odtwarza.
Russischen Wie Delfinen und so Operation. In Moskau gehen sie aus. Heute Nacht, da wird in Moskau durchgemacht. Ja, Moskau ist die Zukunft. Das hättet ihr wohl nicht gedacht. Ja, Moskau ist die Zukunft. Das hättet ihr wohl nicht gedacht. Ja,
Jedynym minusem to będzie widać gdzieś zerwaną plombę. Niestety plombę musiałem zerwać. O, tu była zerwana plomba, bo musiałem zmienić pasek. Przewijanie działa. A teraz przejdziemy do radia. Antena fabryczna, niezniszczona, niepołamana. Radio oczywiście, jak się domyślicie z moich filmów, jest przestrojone. Tylko trochę nie tak jak chciałem, ale cóż. Mógł powiedzieć.
Społecznych. Również
You won't find a
Powiedzieć tego, że wciąż.
No to by chyba było na tyle.